Halo, witam. Ork, Nigelf. Gramy na Lil Kaname. On dostał Kuroka, czyli ziomka, który ma w sumie lepszą kropelkę na start. Ja mam Jacka, pana od inicjatywy. I no cóż mogę powiedzieć, no ostatnie matchupy na Lil Kaname były jego wygraną. Bodajże chyba 2-1 jest dla niego, jeżeli tak liczymy wszystkie gry. No dobra, my mamy trochę OP frakcję, on też ma trochę OP frakcję, więc się jakoś zgadamy. Dobra, co my tutaj mamy? Magię. Bardzo bym nie chciał w demona grać w orka grać magii. Niby jest Summon Sun. Średnio najeżdża. Bardzo średnio najeżdża te ścieżki. Może to jest ten legendarny moment, żeby wyciągnąć... Nie no, przywołanie na orka nie ma sensu. Wystarczy, że weźmie rozbicie tego. Przywołanie ze śmiercią nieistniejących i Fenek dostaje one-shota z żywiołakami. A Pasieka Gaming tu pod żadnym pozorem nie odda. No jest źle. Tylko tak to mogę ująć. A pod magię, tak jak mówię, grać nie mam zamiaru. Może jakby były rozkłady. To może bym się chciał pod rozkłady bawić, bo demon... Kuźwa, czemu ja mam demona z orkiem? Ork nigdy by nie rozbił mroku w Loch, nie wierzę w takie rzeczy. No dobra. Nie wiem. Kraśko zbroja, runa. Jakieś robocie Jackowi przydałoby się znaleźć. Slowek, hejścik, klens. Fantomki. Jest Fenek, no i jest Pasieka. Mógłbym zagrać tego Samona, zgambować, że oponent go nie rozbije. Cholera. To co? Szósta próba, czy tam siódma zagrania kombat Samonu i wygrać? I jeszcze do tego dołożyć lotnego peniora. Brzmi jak gówno. Ale zostawię tą logę. Po prostu ją zostawię. Dobra, spróbujmy to stworzyć. O, patrzcie, lotny penior. Robimy to. Okej, Vorasa taksy można zagrać jakkolwiek. Taczka Samon? Ty, to brzmi jak plan. Taczka Samon brzmi jak plan, tylko trzeba wypierdzielić w pizdu tą robotę nie będę miał dla... Nie będę miał robotę dla Jacka. Dobra, wywalamy tą logę w pizdu. Ustawimy oświecenie dla statystyk, tylko trzeba ten samą znaleźć. Dobra, dobra. Mamy plan na grę.
Jacek i jego taczka. I jeszcze dołożymy przy okazji mu peniora, jeżeli się uda znaleźć to cudowne przywołanie. Dawaj szczęście dla kasy. Balacha. Lepszy atak. Halo. Halo. Przywołanie. Przywołanie san. Halo, przywołanie san, gdzie pan jest? Robocie chcę dać mojemu Jackowi. Dobra, czy teraz ja to wcisnę? Przecież wiecie co? Pieprzyć to. Tym buildem ani razu nie wygrałem, nie mam zamiaru nim gambować jeszcze raz. Zostawimy tak jak jest. Zagrałem po prostu balachę. Będziemy się cieszyli, że... O, jest obrona, super. Pomysłowość, ekspert machiny, oświetlenie. Witka jest useless na elfuchu, ale weźmy ją, bo nie mamy nic lepszego. Jest ekspert oświetlenie, dobra. W sumie można z tym pójść. Wszystko, co chciałem mieć, tak naprawdę mam. Mam basic def, tak naprawdę expert def byłby lepszy bez tej witalności. Ale ja muszę pójść po artefakty. 14 wiedzy, dobra. Dla taczki to jest akurat bardzo fajne. Dla taczki to jest dobre. No cóż. Temu możemy kupić sobie co najwyżej podkowę i buty. That sucks. A buty szerokiej drogi to ja już dostałem. No dobra. 2 do ataku. SP się zmarnuje absolutnie. Dobra, idziemy pogambować. Innej opcji nie widzę. Mogę niby iść na środek, ale się wtedy pomysłowość bardzo zmarnuje. Bo te artefakty z miasta mi nie wykierują gry. Dobra, sprawdźmy. Sprawdźmy, co gra ma takiego do zaoferowania. Mamy 18 koła golda. To musi być coś dobrego, prawda? Siorbanie monstera. Powiodło się. Wyłączamy pasywę Jacka dla 5 ataku i kupujemy 3 defa. Chociaż chwila, uno momento. Ja żadnego artu smoka nie będę miał. To może po prostu tą pałkę dokupimy.
Bo nie widzę sensu, żeby marnować, znaczy marnować, żeby sprzedawać to. Bo to mi daje jeden atak, jeden wiedzy i to zwiększy impact balachy. Tak naprawdę wymienię jeden atak, jeden wiedzy na dwa obrony. Balacha staty pójdą na dwa defa. Ile mam defa? 9. Dobra, na pewniaka kupujemy pałę. Pała musi być. Z tego levela nie wykręcę. Z tego już bym wykręcił. Jak kupię tarczę smoka, dostanę inicjatywę dla Matrony, Zbója, Minotaura i Rudej. To jest jakiś argument za. 30 stata taczka. 30 razy 5 to jest 150. A tak mamy 160. Cholera. Naprawdę ciężki, naprawdę ciężki. Ciężka decyzja. Muszę jeszcze kupić te dwa arty. Jak te trzy wywalę, mam level upa. I raczej jak kupię podkowę i te buciory, to bez problemu będę miał tego. Jak to się nazywa? To będę miał bez problemu na wszystkie jednostki. 150 many, super impact dla Jacka. Dobra, niech będzie. Zagramy w taki sposób. Może z level upa jeszcze wejdzie ekspert, zaawansowana obrona. Logi już mieć nie mogę, to podnosimy to złoto od razu w pierwszej. Dobra, dopchaj podkową i butami. Dobra, kolejny jeden stat dla taksy i mamy 4 laczka. No dobra, dobra, to jest tak zwana fartowna balacha. Ciebie, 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 ciebie. A nie, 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 to będzie działało tak, że on dostaje debuffa do inicjatywy, nie ja dostaję buffa do inicjatywy. Tak, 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 tak. Czyli obaj będziemy mieli tak jakby pałkę ogra. No tak, zapomniałem, że to tak działa. Jego, ją, jego.
Chociaż tak jakby się szczerze uprzeć, ten drugi zbój byłby na trochę lepszy, biorąc pod uwagę, że my archery gramy. O tak zagrać, bo mamy archery. Jakkolwiek to wykorzystywać. Nie. Olejmy to. Dobra, profesjonalnie spróbujemy stworzyć teraz jeszcze zaawansowaną obronę. Proszę wyrzucić to, wyrzucić to i wyrzucić to. Jest lepsza obrona, niestety jeden smell powera z rozwoju. 7250 expa na level upa. Mógłbym kupić zbroję i wywalić podkowę wtedy. Wtedy gambuję bardzo dużo dla ekspert obrony. Mogę jeszcze dostać tutaj albo tutaj. No to jest 50%. Tak jak zawsze. Z fartem jest tak samo. Na jednym laczku jesteś silniejszy niż na pięciu. A ja będę miał 4. Mam gigantyczną ochotę to zgambować. Tak na fulla mam ochotę to zgambować. I jeszcze +1 do ataku. Gamba. Dobra. Status gamby oddała. Mamy to. I tak pewnie wpierdzielę, bo Lilka namy całkiem, całkiem klika w tą gierkę, to mu oddać trzeba. Tak, kupujemy namioty worka, będziemy go szołować. No dobra, skip tura. No i mamy tak. Ekspert obrony niestety w witalkę zamiast w ochronę. Balacha, mamy oświecenie dla statystyk. Kombatujemy się. 19, 8, 12, 16, 12 smell powera się waste'uje. Oponent gra combat. Okej. Niechaj będzie. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Good luck, have fun. Oponent nie gra balachy i ma 21-11. Okej, całkiem ładne staty ma. No będziemy się pyrgać. Jak chłop z chłopem. Chad. Ciebie bym schował, nie chciałem, żebyś zginął przez przypadek. Jeżeli nie ma taktyki, to Hydra w pierwszej do nikogo nie dochodzi.
Mogę sobie smoka i hydrę miejscami zamienić, żeby mieć 100% pewności, że centaura mu został. Okej, taktyka gra. Ale by smok z drugiej strony oddał. Ona się zrega. Tego można walnąć. Zdeszałować go. I zadbać o to, żeby jaszczur go w następnym ruchu zone-shotował. Bo Kurok, tak jak mówiłem, on ma lepszą kropelkę, plus pewnie ma normalną. Co on tam ma? Dowo, atak, obrona, czyli nic nie rozbił najprawdopodobniej. Czy jakbym zagrał tutaj ten magiczny destro build, to by tu oddał. To jest 5 speeda cyklop, on nie wbiega. No dobra, pogrzebacza już z nami nie ma, miał piękny pogrzeb. Mam ochotę... Teraz do moich pytań ludzkości zalicza się jedna rzecz. Czy ty masz haste'a? Nie masz haste'a, masz slowa niestety. Szkoda. Ale możemy dopchać... On tu ma skosa. Ja bym dopchał mu praw. Cześć, czekaj, jaki on ma rozrzut obrażeń? 10, dobra, to nie jest dużo. Dawaj, dawaj pchawkę. Walniemy po prostu po skosie w herszta i w szamankę ze smoka. A cyklopa? Jakoś położymy. Edgy kopie. Wściekły jest. Dobra, zobaczmy, czy to jest Divine Guidance. Jeżeli to jest Divine Guidance na cyklopa, to jest Divine Guidance na cyklopa. Co jest dla mnie bardzo problematyczne. Pochłońcie mnie automaty. A, bez laka! Ale dobra, i tak ładna lepa. On chyba tutaj ma taką elkę, że w 3 targety mi trafia, włącznie z niewidzialnym zbójem chujem. To jest kiepskie. Jaszczur idzie do Hesioka teraz. No nie, no to nie jest GG. Nie, jednak jaszczur nie idzie do Hesioka, tylko kobieta, czyli nic nie straciłem. Dobra, profesjonalny slow. W nawiasie dał dużo. Naszałowałem cyklopa, jestem mądry. Co ja mu dałem? 5 damage'a. No, ja się znam.
Bardzo liczyłem na to, że wpadnie za Balachę. No dobra, Balacha w sumie przeżyła. Ile straciła HP? A kurwa, prawie wszystko. Dobra, grać się da. Dobra, kasujemy cyca. Boink, boink, boink. Dobra, jak tyle zrobił, to grać się da. Masz tu HIV. Wydaje... Czekaj. Jeżeli uderzy Welce tutaj, to... Kurde, teraz nie wiem, czy on zrobi Elkę o... Tu, tu, tu i tu? Czy zrobi Elkę tu, tu, tu i tu? Ach, chuj, gamba, sprawdzimy. Nie mam pojęcia, jaką Elkę zrobił. Wiem po prostu, że nie zrobi wiele. No dobra, no jak to się mówi, Cyklopa już z nami nie ma, miał piękny pogrzeb. Ty sobie stąd pójdź. Gorzej, że jaszczur nie wpadł przed Centaura, przez to, że Centaur zmorelował. Bo Centaur teraz mi balachę dobija. Bez dwóch zdań, moja balacha teraz idzie do Hasioka. Ale ta cholerna szamanka chce wygrać, że dała mu dwa weaknessy pod rząd. Uuu, smok też już przestał. Smoka też już z nami nie ma, miał piękny pogrzeb. Po prostu go zastaw, bratku. Dobra, odblokuj hydrę. Czy jest sen... Zniknij. Zniknij, dziurwo. 5, 7. Wiwka będzie problemem większym, bo ona się będzie regenerować. To trzeba ją spacyfikować jak najszybciej. Jacek ją jeszcze z ręki będzie okładać i będzie gites. Niby mogłem podlecieć w stronę goblina, żeby hydrę tutaj wpuścić. To też byłby dobry ruch, ale... Spoko, I'm fine with it. On i tak ma duże linii, zaraz sobie zniknie po raz drugi. Dobra, smoka już ze mną nie ma. Łapka. Dzięki, Jacku, za pomoc. Jesteś wspaniały, na ciebie zawsze mogłem liczyć. Bez ciebie bym niewiele mógł osiągnąć. Teraz pytanie ludzkości, czy jaszczura się wypieprza od Venoma? Jasne, że tak. A, nawet nie od Venoma, tylko od niego.
Wbiega, to nie mogę jej zostawić. Boing, za 3, stracę z 5. 8, okej, trochę więcej niż się spodziewałem. Zostawię sobie Rudą, ale Ruda już nic nie znaczy. Ruda tak naprawdę musi albo spróbować zostawić Centaura, albo udawać, że jeszcze ma impact na grę. Mamy całego zbója, mamy całą kobietę. To może grę wygrać. Zbój i kobieta będą na niewidce. Okej. This is Phineas i Ferb. Ile on ma jeszcze many swoją drogą tym kurwokiem? O matko jedyna. On ma całego centaura. Każdy ma jakiś wincon po swojej stronie. Nie mogę się kobieto teraz ujawnić, bo kurokiem mi ją przestraszy, a ja bardzo chcę do centaura się dorwać. A jeszcze nie jest przegrane, tak jak mój kolega przeciwnik założył. Dla niego to jeszcze nie jest przegrane. On to jeszcze może wygrać. Dobra, no Minotaur idzie do Hesioka. I przez to, że on tutaj tak wylądował, to muszę jakoś tak podejść, żeby móc go pacnąć. Dobra, skasujmy tą wiwernę. No dobra, no smoka już z nami nie ma. Ten cyklop niefortunny. Że go naszałowałem też był trochę mały problem. Że mi zniszczył tą balachę w jeden hit tak naprawdę. Bo potem tylko jedna strzała centaura wystarczyła, żeby to dobić. Kurwa, przegrałem to. Centaur mi zone-shotuje tą kobietę. Yep. Drugi level show, cyklop, sorry, chieftain to jest nieśmiertelne. Kobieta idzie do Hesioka w tym momencie. Yep. Kurwa, przegrałem. Może Gobo odbiegnie gdzieś daleko? Dobra. Nie dobiegnie raczej do mojej kobiety. O matko. Ta hydra spłynęła. Yep. Strollowałem tą grę. Dałem mu się naszałować. To była źle zagrana gra z mojej strony. Za niepotrzebnie tym smokiem na tego skosa poleciałem. Wystarczyło zabijać cyklopa. I bym na balachę wygrał. Kurna. Boink.
Boin, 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 boin. Boin. O, drugi raz bez klątwy. Zaraz mu powiem, ile miałem SP na ścieżkach i w zamku. Tutaj miałem maskę na... A nie, tutaj tylko jeden. Okej, to nie było aż tak mocne, ale był trójząb. Bez chaina, aha. No dobra, never mind. <laughs> No, tutaj granie pod Summona albo pod Destro byłoby lepsze. Kurde, smokiem nie musiałem wylatywać, to mi przegrało grę. Jakbym walnął smokiem po cyklopie i potem Jackiem jeszcze dopchał w cyklopa, to bym zabił mu trzy cyklopy. I trzy cyklopy nie były już by zagrożeniem. Ten błąd mi przegrał grę, bo straciłem balistę. Ja tam jeszcze miałem jako drugi... A, i nasior nekromanty. No, sobie jednym błędem spierdoliłem gierkę. Kurwa. Dobra, trudno. To ja dziękuję za oglądanie i widzimy się kiedyś. Siema.